Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat planów stworzenia megamiasta na Śląsku, który często jest nazywany mianem Megamiasta Katowice. Obecnie teren ten jest w obrębie Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, która jest jedynym takim tworem w Polsce. Jednak w planach jest stworzenie jednego wielkiego miasta, a projekt supermiasta opracowali naukowcy z Uniwersytetu Śląskiego. Jednak nie wszystkim pomysł stworzenia wielkiego miasta przypadł do gustu. Jak wielkie może być megamiasto Katowice i dlaczego myśli się o jego utworzeniu? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, ponieważ to może znacznie zwiększyć zasięg filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu super express kropka p l pod tytułem W Polsce powstanie megamiasto. Pięć razy większe od Warszawy, czarne chmury nad pomysłem, autorstwa pani Katarzyny Kapusty-Grochli oraz artykuł na portalu money kropka p l pod tytułem Będzie nowe miasto w Polsce? Ma być większe od Warszawy. Autor artykułu nie podpisał się. Nowe miasto na Śląsku miałoby być największe w Polsce, bijąc wielkością Warszawę czy Gdańsk. Jednak w Polsce funkcjonują już dobrze wielkie ośrodki miejskie ze wspólną komunikacją i współpracujące ze sobą. Można tu przytoczyć Trójmiasto czy aglomerację warszawską. Jednak w przypadku pomysłu stworzenia supermiasta na Śląsku mówimy o czymś więcej. Idea ta bardziej przypomina chęć stworzenia jednego ośrodka miejskiego, aniżeli ściślejszej współpracy i autonomii każdego z miast. Jak informuje portal super express kropka p l, od jakiegoś czasu głośno mówi się o koncepcji megamiasta, które miałoby powstać na południu Polski. Założenie opracowali naukowcy z Uniwersytetu Śląskiego na prośbę przewodniczącego Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii Kazimierza Karolczaka. Już sama koncepcja rozpaliła do czerwoności internautów i media. Klucz tego pomysłu jest założenie, że megamiasto będzie funkcjonować podobnie jak Warszawa. Sam Kazimierz Karolczak uważa, że im szybciej powstanie, tym lepiej dla rozwoju istniejącej metropolii. Obecnie jest to czterdzieści jeden miast i gmin, które składają się na metropolię, ale zarządzane są oddzielnie. Każde ma swojego włodarza, wybiera swoją radę i tworzy swoje własne programy rozwoju. Nie ma wspólnej koncepcji. Jak mówił na antenie Radia Piekary Kazimierz Karolczak, przewodniczący Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, którego wypowiedź przytacza portal super express kropka p l. Nie jesteśmy w stanie ustalić wspólnej strategii rozwoju. Wszystkie wskaźniki pokazują, że zapadamy się gospodarczo, populacyjnie. dwieście tysięcy mieszkańców zniknęło zaledwie w siedem lat. Prognozy pokazują, że do dwa tysiące sześćdziesiątego roku może zniknąć następne sześćset tysięcy. Jak informuje portal super express kropka p l, Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia chce utworzyć największe miasto w Polsce, a nawet w Europie.
Pod względem powierzchni będzie znacznie większe niż Londyn. Jeszcze nie wiadomo, jak będzie się nazywało. W tej kwestii prawdopodobnie zostanie rozpisane referendum. Wiadomo za to, gdzie zostanie zlokalizowane. W samym centrum województwa śląskiego. Wydaje się, że najprawdopodobniej główną siedzibą będą Katowice, z uwagi na to, że jest to największe miasto w całej metropolii, a różne oddziały miejskie mogą być zlokalizowane w wielu miejscach. A jaki jest cel stworzenia metropolii na Śląsku? Głównie są to narastające problemy. Jednym z głównych problemów metropolii jest odpływ młodzieży. Stworzenie megamiasta Katowice miałoby to powstrzymać. Jak czytamy w źródle, młodzież ze Śląska i Zagłębia właśnie tam wyjeżdża na studia i z nimi wiąże swoje plany zawodowe. Tam zakłada rodziny i tam finalnie odprowadza podatki. Eksodus młodych ludzi z województwa śląskiego będzie dla tego województwa sporym problemem. Tak opisany jest problem emigracji młodych ludzi do Warszawy czy Krakowa. Przy utrzymaniu dotychczasowego tempa tego procesu do około dwa tysiące czterdziestego roku w Krakowie będzie więcej dwudziestolatków niż w całym Górnośląskim Okręgu Przemysłowym. Ostatni raz taka sytuacja miała miejsce w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku. A jakie są scenariusze dla Katowic i okolic? Jak czytamy na portalu money kropka p l, pierwszy ze wspomnianych scenariuszy rozwoju Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii ma nawiązywać do Warszawy. Miasto metropolitalne Katowice miałoby zastąpić Związek Metropolitalny Gmin na prawach powiatu o charakterze metropolitalnym. Powstałyby Wielkie Katowice, składające się z osiemnastu gmin. Megamiasto tworzyłyby Będzin, Bytom, Chorzów, Czeladź, Dąbrowa Górnicza, Gliwice, Katowice, Mikołów, Mysłowice, Piekary Śląskie, Radzionków, Ruda Śląska, Siemianowice Śląskie, Sosnowiec, Świętochłowice, Tarnowskie Góry, Tychy i Zabrze. To nie oznaczałoby rezygnacji z symboliki czy nazw. Wspomniane gminy byłyby jednostkami pomocniczymi metropolii, co oznacza własne zarządzanie budżetem lokalnym i odpowiednią autonomię budżetową. Gminy dochody czerpałyby głównie z podatków, które w całości miałyby do nich wracać. Chodzi na przykład o podatki od nieruchomości czy podatki rolne. Kolejnym źródłem byłyby wpływy z majątku metropolii, znajdującego się na obszarze miasta, który przed wejściem w życie ustawy był własnością tejże gminy. Pieniądze miałyby trafiać do budżetów gmin także z kasy państwa. W metropolii istniałoby pewnie wiele sporów na temat podziału pieniędzy czy kompetencji poszczególnych gmin. Ewentualne spory miałaby rozwiązywać komisja rozjemcza, złożona w równych częściach z radnych metropolii, prezydentów miast metropolii oraz zewnętrznych ekspertów. Takie zmiany mogłyby wejść w życie od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a to oznaczałoby, że już w przyszłym roku mieszkańcy głosowaliby nad składem pierwszej Rady Metropolii oraz superprezydentem. Drugi projekt zakłada stopniowe przejmowanie zadań gmin przez metropolię.
Na przykład w kontekście transportu publicznego, zdrowia czy edukacji. Zbudowanie dużej metropolii w obrębie Katowic mogłoby pomóc w zatrzymaniu młodych ludzi w obrębie Katowic i gmin ościennych. Budując taką metropolię, na pewno skupiono by się na transporcie publicznym, żeby nastąpiła łatwość w komunikacji pomiędzy poszczególnymi gminami. Lecz do zatrzymania eksodusu młodych ludzi według mnie to nie wystarczy. Trzeba by było zadbać o dostępność mieszkań, przedszkoli czy żłobków, żeby młodzi ludzie mieli łatwość w zakładaniu rodziny i osiedlaniu się na stałe w katowickiej metropolii. Sądzę, że z mieszkaniami może być łatwiej, z uwagi na zmniejszającą się populację okolic. Jednak wiele z nich pewnie już obecnie nie jest w najlepszym stanie i aby ściągnąć ludzi spoza metropolii, to deweloperzy musieliby wybudować nowe osiedla. A żeby tak się stało, to musiałoby wzrosnąć zainteresowanie samą metropolią, co przyciągnęłoby ludzi na Śląsk. Osobiście uważam, że na Śląsku powinno skupić się na tym, aby obecni mieszkańcy i młodzież pozostali na tych terenach. I to musi być główny cel na najbliższe lata. Tereny Śląska to tereny przemysłowe, więc obecnie tam zamieszkuje wielu specjalistów w dziedzinach technicznych. Może warto, aby zaczęto tam inwestować w nowe technologie. Jestem ciekawy, co wy o tym wszystkim sądzicie. Podoba wam się wizja megamiasta na Śląsku? Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do obejrzenia filmu o kanale śląskim oraz subskrypcji kanału. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.